Siemanko, z tej strony Młynek, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś wracamy na Karolinę Północną. Dzisiaj będzie naprawdę bardzo ciekawie, odblokujemy sobie wyspę, więc oczywiście zrobimy most. Dzięki temu dostaniemy niesamowitą modyfikację oraz będziemy ciągnęli naprawdę ciężką, wyjątkową przyczepę. Zaczynamy sobie Femem, będziemy dzisiaj jechali dwa razy po trzy ładunki metalowych belek, więc naprawdę sporo. Dlatego wybrałem Fema, żeby wziąć sobie te trzy ładunki naraz. Mamy tam przyczepę bardzo blisko stacji, więc zaraz ją sobie zgarniemy. Musimy się nim nacieszyć, to w końcu dopiero drugi odcinek w jego wykonaniu, jest on po prostu genialny i warto to wykorzystać. Mogę wam również w końcu dać naprawdę fajną i ciekawą informację, bo w niedzielę robimy sobie streamka. Zapraszam was tam bardzo serdecznie, link do niego macie w opisie, bo jest on zaplanowany. Będzie on oczywiście w niedzielę o dziewiętnastej i tam rozdamy pięć gierek SnowRunnera, pięć kodów do Steama, więc jak ktoś z was miał zawsze takie marzenie, żeby sobie w SnowRunnera pograć, a ktoś po prostu nie miał szansy go sobie kupić lub nie było go stać, no to będziecie, słuchajcie, mogli sobie takiego SnowRunnera wygrać, a dokładnie pięć osób, więc naprawdę sporo, no i będziecie mogli spełnić marzenie i pograć w tę niesamowitą grę. Dlatego wejdźcie sobie w niego z linku w opisie i zostawcie łapeczkę oraz przypomnienie i widzimy się w niedzielę, a my wracamy do misji. Jeżeli się zastanawiacie, po co lecimy sobie po metalowe belki, to zaczniemy od problemów z gruzem. Pierwszy z nich jest gdzieś tutaj, to jest ten oczywiście mniejszy, natomiast drugie problemy z gruzem są gdzieś tam daleko i one już naprawdę bardzo mocno blokują naszą trasę. Jak widzicie, tutaj zbyt wiele tego gruzu nie ma, ale jednak lepiej się go pozbyć, plus skończymy sobie kolejną misję. No a tam to blokuje kompletnie całą trasę, a jest ona bardzo ważną trasą na tej mapie, więc warto będzie to sobie odblokować. Jesteśmy pod naszą przyczepą, zabieramy sobie oczywiście tę zwykłą na dwa ładunki, spalono około pół baku. To jest, słuchajcie, dosyć dużo, ale jednak mamy blisko stację, więc problemu tutaj nie będzie. F E M zatankowane, lecimy po belki. Naprawdę fajnie, że zrobiliśmy ich sobie tak dużo, bo to jest chyba ulubiony towar na tej mapie, jest go po prostu multum, do każdej misji są metalowe belki. No i dobra, możemy się pakować jeszcze osiemnaście ładunków, znaczy teraz już tylko piętnaście. Myślę, że to jest wciąż na tyle, że już raczej na tej mapie nie będziemy musieli więcej tego wytwarzać, piętnaście powinno styknąć. No ale ewentualnie zostało tylko dowieźć tutaj paliwo, bo cysterna już chyba pusta. Tak na dobrą sprawę nie blokuje nam to całej trasy, dlatego że możemy tam to spokojnie objechać taką dróżką obok. Natomiast musimy tam specjalnie pojechać, jest to, słuchajcie, nieco cięższy teren, jest to większa szansa na wywrotkę, dlatego lepiej sobie to po prostu odblokować, bo i tak kiedyś trzeba będzie. Wybuchła ostatnio trochę lawina po tym, jak powiedziałem, że moim zdaniem F E M jest lepszy od Zixa. Tutaj, słuchajcie, naprawdę zdania były podzielone. Możecie napisać, co wy o tym myślicie. Aż może, słuchajcie, dodam ankietę na kanale, możecie również w niej sobie zagłosować na społeczności i powiedzieć, kto jest waszym zdaniem lepszy. Mam na myśli oczywiście, który z pojazdów jest lepszy, a tutaj zdania są mocno podzielone. Myślę, że gdyby F E M miał większy zbiornik, taki pięćset litrów, no to byłoby to z pewnością na korzyść Fema. Natomiast teraz zdania są naprawdę podzielone, więc chętnie was posłucham. Jesteśmy pod miejscem z gruzem i powiem wam, że moim zdaniem też F E M radzi sobie trochę lepiej w błocie. Oczywiście Zix wiedzie dosłownie wszędzie, tak samo jak i F E M, natomiast ten F E M radzi sobie tutaj delikatnie lepiej. My oczywiście oddajemy sobie ładunek, zrobimy sobie takiego trika. Robimy to tak, odłączamy naszą przyczepę i sobie rozpakowujemy ładunek. Teraz sobie dołączamy przyczepę z powrotem.
No i dzięki temu ładunek zniknie z naszej przyczepy, a nie z naszego Fema. To jest bardzo ważne dla nas. O, chyba nie stoimy w punkcie. Chyba muszą koła stać. To jest, słuchajcie, naprawdę ciekawe, bo widzieliście, że był ten punkt idealnie między kołami i nie mogliśmy sobie oddać, więc liczą się po prostu koła. No a my możemy sobie oddać nasze ładunki, a chyba tutaj nawet będą dwa, nie, jeden, okej, dobra. Poczekajcie sekundkę. Trochę się wystraszyłem, bo myślę sobie, nie mogę oddać ładunku. Myślałem, że będzie z drugiej strony, ale całe szczęście jest po prostu troszkę bliżej. Oddajemy sobie metalowe belki raz, mamy to odblokowane, dwa tysiące trzysta i dwieście dziewięćdziesiąt expa. Dzięki za uporanie się z tym zatorem, podróż pomiędzy miastem a fabryką znacznie się skróciła, to za twoje trudy. Sprawdzałem sobie na MapRunnerze i wydawało mi się, że tutaj będą dwa ładunki. Może ja, słuchajcie, źle popatrzyłem, natomiast w takim przypadku lepiej, gdyby nam zabrało z Fema, no bo będziemy mieli cały czas jeden ładunek i niepotrzebnie będziemy z nim wracali, a tak to byśmy sobie te po prostu metalowe belki na przyczepie zostawili na przykład tutaj na drodze asfaltowej i mielibyśmy ewentualnie po nie blisko, gdybyśmy je potrzebowali. Jesteśmy pod punktem drugim, no byliśmy tutaj wcześniej, więc nie będę wam nic opowiadał, widzicie, że tego gruzu jest ile jest, ale oczywiście warto to sobie skończyć. Oddajemy belki, gruz zniknął i proszę, droga wolna. Zasługujesz na porządną nagrodę za porządną robotę i mamy dwa tysiące trzysta i trzysta expa. Myślę, że całkiem spoko. Fema sobie tutaj zostawimy, bo będzie nam on jeszcze potrzebny. Ojejku, jejku, złapmy się jakiegoś drzewa, fajnie, że się zawiesił. No było, słuchajcie, naprawdę bardzo blisko kraksy, ale na szczęście się udało zatrzymać. Bardzo fajnie, że gdzieś tam po prostu zawisł. My natomiast zabieramy się za misję mostowanie i lecimy po rozebranego kata. Potrzebujemy siodło niskie, dlatego zabieramy sobie maka, bo naprawdę dawno go nie było. W ogóle w tym kolorku zauważyłem, że jest tak fajnie na masce wycięty biały, e, taka, takie U, dlatego dołożyłem tutaj orła, naprawdę fajnie on wygląda. A ja wam jeszcze wspomnę o subskrybowaniu tego kanału, bo lecimy po dziesięć koła do końca roku, a ponad osiemdziesiąt procent nie subskrybuje, dlatego jeżeli lubicie mnie oglądać, to warto, słuchajcie, bo to ogromne wsparcie. Teraz możecie zobaczyć, jak jest głęboko w tym błocie, a Fem po prostu jechał sobie tutaj jak po asfalcie w ostatnim odcinku, więc no to pokazuje jego potęgę. Podniosłem trochę zawieszenie, bo w błocie cały czas ryliśmy o wszystkie nasze elementy zawieszenia, przez co też szło nam oczywiście ciężej, teraz troszkę lepiej to wygląda. Jesteśmy pod miejscem docelowym, jak dokładnie oglądacie wszystkie odcinki, to też już tę przyczepę widzieliście, bo po prostu już tutaj byliśmy. Możemy ją sobie spokojnie podpinać i lecieć. Myślę, słuchajcie, że nie będzie tutaj większego problemu. Max sobie radzi naprawdę dobrze. Pytanie, jak będzie z tak ciężkim ładunkiem i w tak ciężkim terenie. To jest chyba taki drugi ładunek, bo już kiedyś sobie tego kata wieźliśmy, w sensie na innej mapie, więc pewnie może to był inny model kata. Natomiast naprawdę są to spoko misje, bo jest on po prostu ogromny i przyczepa jest naprawdę ciężka. Tutaj możemy spokojnie z pokorą zmienić sobie na bieg niski, bo na pewno się przyda. No i powiem wam, że może być naprawdę ogromny problem. Jeszcze nie cała laweta w błocie, a my już nie możemy się ruszyć. No ale dobra, napędziłem nas wyciągarką, ale nic z tego nie będzie. No w sumie pojechałem terenówką do tak ciężkiego ładunku, to nie był najlepszy pomysł. Mogłem wziąć jakiś pojazd ciężki, ale no teraz na to za późno.
Ale słuchajcie, chyba nie ma sensu tak bawić się cały czas wyciągarką. Mógłbym to robić, ale po co macie oglądać coś takiego? Zaraz sobie podjedziemy czymś innym. Może to czas na wytestowanie czegoś nowego, o ile możemy sobie coś nowego w ogóle kupić. Pewnie pójdziemy w kategorię ciężkie. Naprawdę ciekawie wygląda Derry Longhorn cztery tysiące pięćset dwadzieścia. Co prawda nie jest to jakoś ogromna moc, zobaczymy sobie też w ogóle, czy ma on siodło niskie. No niestety, moi drodzy, silniki są tutaj zablokowane, więc nie będzie on mógł wykazać pełnego potencjału, bo ten jego podstawowy silnik jest o wiele gorszy. No niestety większość tych pojazdów, jakie mamy dostępne, ma siodło wysokie albo jest dla nas jeszcze niedostępne lub ma poblokowane silniki, dlatego wróćmy sobie jeszcze do ciężkiego zaawansowania. No a tutaj mamy naprawdę również słabe pojazdy. Nie będę brał kolejny raz Zixa, dlatego że widzimy go bardzo często, ani Fema, tylko pojedziemy sobie tam kolobem, bo ludzie bez pieniędzy też sobie muszą jakoś radzić. A najlepszym pomysłem jest wziąć drugi pojazd i po prostu mu pomóc to pociągnąć. Jesteśmy na miejscu, w ogóle wybrałem chyba tą gorszą trasę, bo lepiej sobie było pojechać tędy niż tą trasą, którą wybrałem ja. Kolob również miał tutaj swoje problemy, więc może być ciężko, ale chyba dwa pojazdy dadzą rady. Oczywiście Mac teraz nie załączy blokady dyferencjału, bo steruje nim komputer. No takie proste to to nie będzie. Lepiej by było sobie wziąć tutaj na przykład Taigę, dlatego że Taiga ma zawsze włączoną blokadę i zawsze włączone A W D. No i po prostu Taiga by pomagała, a tutaj Kolob próbuje ciągnąć sam. Ten odcinek naprawdę fantastycznie pokazuje, jak wielu takich dobrych, ciężkich pojazdów nam jeszcze brakuje. No i mamy podmienione pojazdy, Max stoi z boku, Taiga za sekundkę będzie podpięta. Zobaczymy, czy miałem rację faktycznie, że głównym właśnie tego czynnikiem jest brak tej blokady na stałe. Przełączamy się więc do naszego Koloba. No i próbujemy teraz, a nie przewiduję tutaj jakiegoś większego oporu. Zobaczmy, czy będzie to, moi drodzy, szło. Taiga na razie z problemami, ale chyba się wydrze. No i zobaczmy, czy coś z tego będzie. Chyba nie za bardzo. Mamy cały czas ogromny problem. Chyba gdzieś tam nam utknęła ta laweta. Może się, słuchajcie, zawiesiła na tym, to dlatego tak ciężko nam to idzie. No ale nawet jak jesteśmy z tyłu, to nic nie możemy z tym wskórać, moi drodzy. Jest to tak duży problem, żeby się stąd wydostać. Próbujemy jeszcze wyciągarką do drzewa, to się, słuchajcie, może udać, ale chyba nic z tego nie będzie. Mam jeszcze jeden pomysł, ale nie jestem pewien, czy sięgnie nam wyciągarka, dlatego że złapiemy się kolobem takiego trwałego gruntu. Podjedziemy sobie na tę wysepkę. No i uwaga, moi drodzy, mamy nadal problem i chyba nic z tego nie będzie. Kolob się nie cofa, Mak nie idzie do przodu. Może ma zbyt słabą wyciągarkę. Próbujemy sobie jeszcze stąd, dlatego że Kolob ma naprawdę tutaj twardy teren i jest szansa, że go pociągnie. Zobaczcie, że nie ma problemu z rozpędzeniem się, więc uwaga, moi drodzy, czy coś z tego będzie. Wrzucamy sobie w automacie jedynkę i uwaga, uwaga, moi drodzy, coś tam się ruszyło, ale niewiele. Pociągniemy go więc jeszcze raz, zobaczymy, czy coś się ruszy, czy to tylko Taiga się ruszała. Uwaga, coś się ruszyło. Próba numer trzy i...
Próba numer cztery. No i próba numer pięć, zobaczymy, czy jeszcze cokolwiek się ruszy. Chyba nie, chyba cały czas w tym samym miejscu. Idzie, moi drodzy, idzie! Tajga ruszyła, udało się, laweta jest w ruchu. Ciągniemy ją cały czas, nie zatrzymujemy się, żeby potem z powrotem nie wprawiać jej w ruch. Póki jedzie, będzie naprawdę dobrze. Jedziemy sobie na automacie, bo chyba tę dwójkę bez problemu utrzyma, a mamy tylko bieg niski. No i widzimy, że Kolob naprawdę fantastycznie sobie radzi w błocie. Tajga ma praktycznie po całe koła, no i niestety chyba powtórka z rozrywki. Dawaj, Kolob, nie poddawaj się. Wrzucimy jedynkę, żeby się nie zatrzymał. Próbuj, próbuj, ciągnij. Jedzie, słuchajcie, cały czas jedzie. Ależ tutaj jest, słuchajcie, ogromny opór, jak to fantastycznie widać na Kolobie, jaki to jest ogromny ciężar jeszcze w takim błocie. No coś, słuchajcie, niesamowitego, takie ciężkie ładunki są czymś po prostu pięknym. Jesteśmy chyba w ostatnim tak ciężkim miejscu, jak sobie tędy przejedziemy, to zostanie nam tylko droga asfaltowa i chyba taka bardziej terenowa. A jednak, moi drodzy, nie, przed nami jeszcze trochę błota, robi się wieczór, ale nie będę się zatrzymywał, bo boję się, że potem będziemy musieli znowu się męczyć, aby ruszyć. O, zerwała nam się wyciągarka, bardzo dziwna sytuacja i szkoda, moi drodzy, więc musimy ruszyć od nowa, włączymy sobie od razu piękną pogodę. Jest z powrotem słonecznie, a my ruszamy bez najmniejszego problemu, ten ciężki teren już za nami. Na szczęście powoli już widzimy asfalt i zostało naprawdę niewiele drogi, a tutaj chyba się nie zmieścimy. Będziemy musieli się albo dociągnąć, albo go ewentualnie odpiąć, bo tajga się na pewno koło tego drzewa nie zmieści. Musimy sobie zajechać całkiem. Tutaj jest taki uskok, to dlatego po prostu laweta nam się zawiesiła. Tutaj już powinno być w porządku, powinna delikatnie nad tym przejść i tak też się, moi drodzy, dzieje. Możemy sobie teraz spokojnie chyba nakręcić. Zobaczmy, bo dalej się delikatnie zawiesiło. Nie, idzie, bardzo fajnie. Oj, moi drodzy, pociągnął go pięknie, tylko że było blisko przewrotki, ale dał rady. Ależ ta moc Koloba jest niesamowita. Szkoda, że nie ma siodła niskiego, bo byśmy sobie nim wszystkie te ciężkie ładunki po prostu wozili. Zobaczmy, co tym razem jest nie tak. Zostały jeszcze koła, okej, więc musimy chyba jeszcze takie jedno mocne pociągnięcie ogarnąć. A więc coś, czemu nie da się sprzeciwić, czyli moc Koloba. Zobaczmy, czy on pójdzie. Nie, no to jest, słuchajcie, niesamowite. Kolob go tam dosłownie wydziera z tego błota. Nie robi to na nim kompletnie wrażenia. My lecimy w ostatnie błotko teraz już na pewno. A takie błoto to już nie błoto, tędy przejedziemy bez problemu. No i dobra, moi drodzy, mamy go pod górkę, ale zostawimy. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tym Tajga. Dotankujemy sobie oczywiście jeszcze Tajgę z Koloba, bo on już paliwa potrzebował nie będzie. No i wielka chwila Tajgi. No nie ma możliwości, aby ona tutaj nie podjechała, bo będzie go ciągnęła jeszcze w gorszych warunkach. Radzi sobie bez problemu, to w końcu asfalt. No i dzięki temu, że odblokowaliśmy sobie tamtę blokadę gruzami, możemy sobie większość trasy pojechać po prostu asfaltem. Damy tutaj bieg wysoki, mam nadzieję, że to wystarczy. Uwaga, uwaga, bo Tajga idzie bez problemu. No w tym przypadku jestem akurat zaskoczony i bardzo zadowolony. Delikatne problemy w tym błocie są, ale sobie radzi. Zaraz dotkniemy asfaltu i będzie to nam jakoś szło. Oczywiście zatrzymał się sekundę przed asfaltem. No i popatrzmy, bo jesteśmy na asfalcie, ale te koła w błocie robią naprawdę ogromny problem. Tajga też oczywiście na kołach, na oponach błotnych, to też na pewno utrudnia złapanie przyczepności na asfalcie.
Ale i tak oczywiście lepiej niż w błocie. Ależ te katy są piękne i ogromne. Szkoda, że możemy je tak rzadko wykorzystywać, bo one tak naprawdę są tylko do tam dwóch misji specjalnych. No a poza tym wożą paliwo, do tego też sobie go raz użyliśmy i naprawdę sprawdził się świetnie, więc jako taka cysterna radzi sobie super. Paliwa nie ma jakoś super dużo, ale no wiedzie po prostu wszędzie. A jestem głupi, zapomniałem o tym, że ciągnę lawetę i sobie tak fajnie leciałem i się znowu zatrzymałem na wysepce. Jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie wcześniej leżał ten gruz. Gdybyśmy z taką przyczepą mieli objeżdżać to górą, no to byłaby to, słuchajcie, masakra. Dobrze, że mamy tutaj sporo drzew, żeby się było czego złapać. Zapowiada się, że reszta podróży będzie cały czas na wyciągarce, bo laweta ma bardzo ciężko wskoczyć na te skały, a ich niestety nie ominiemy, bo są po prostu wszędzie. Dobra, spróbujmy sami i chyba, moi drodzy, będziemy szli. Ominiemy sobie tę skałę, powinna tak samo schować się idealnie między lawetą, oby tylko nie podeszła pod zawieszenie, oczywiście, że podejdzie. Pamiętajmy o tym, że Taiga to jest pojazd terenowy i radzi sobie naprawdę fantastycznie, jeżeli chodzi o jego gatunek z tak ciężkim ładunkiem. No i chyba, moi drodzy, to mamy w końcu mamy drogę utwardzoną. Jeszcze oczywiście pewnie tutaj się zakopiemy na dziewięćdziesiąt procent, jednak nie. Jednak, moi drodzy, jesteśmy w końcu na twardej drodze, za sekundkę będziemy u celu. Zbugowało się tam drzewko, które nas po prostu blokowało. Kolejne bagna, serio? No powiem wam, że większość na pewno przejechaliśmy, natomiast jeszcze trochę tego mamy do drogi asfaltowej. Dobra, musiałem cofnąć, bo musimy sobie mocniej zajechać, bo zahaczamy o tę górkę. E, pojedziemy sobie przy samych skałach, zobaczymy, czy będzie szansa, aby po prostu ten kat to ominął. Gorzej, bo nie za bardzo mamy gdzie się złapać do drzewa do lewej strony i po prostu no nie mamy jak tędy pojechać. Dobra, zrobimy sobie może tak, że złapiemy sobie koniec lawety i teraz to się może udać. Uwaga, uwaga. Pytanie tylko, czy ona znowu się nie zahaczy. Chyba, słuchajcie, znowu zahaczy. Nie, udało się prawie. Tutaj walimy na prosto, raczej się nie zakopiemy. Spróbujemy się jeszcze rozpędzić, żeby to po prostu ewentualnie przeskoczyło, żeby nie nakręcać znowu tam na tej ścieżce. Zobaczymy, moi drodzy, czy to się uda. Uwaga, uwaga, Taiga, rozpędź się i się porozpędzałem. Mamy dwie trasy, lewa albo prawa. Lewa wygląda tam tragicznie, bo jest naprawdę głęboko od błota, a my tego nie chcemy. Widzimy asfalt, to już, słuchajcie, jest na pewno to miejsce. To jest, słuchajcie, miejsce końcówki naszych męk, ale no jeszcze mamy tam trochę daleko. Wyobraźcie sobie, jakby ta gra wyglądała, gdyby nie było wyciągarki, ale to by były jaja. Natomiast my mamy inny problem, czyli pięćdziesiąt dwa litry w baku. To się może, słuchajcie, udać. Albo nam wystarczy na styk, albo delikatnie braknie, ale i tak tutaj będziemy jechali jeszcze dwa razy, więc ewentualnie czymś podjedziemy. No ale mamy to, zobaczcie, Taiga usłyszała, że końcówka zbiornika i końcówka trasy i jak ruszyła. Zaraz będziemy, słuchajcie, u celu. Jeszcze byśmy dojechali, ale znowu się zawiesił, a my niestety nie mamy czego się tutaj złapać, więc nie będziemy kombinowali, tylko zaraz podjedziemy femem. Czas więc na odpalenie Twin Steera, a tutaj cały czas ten sam problem, czyli brak A W D. Jedziemy nim oczywiście po cement, potrzebne są cztery ładunki, więc idealnie się składa. Mógłby w tamtym błocie mieć naprawdę spory problem, ale całe szczęście przecież byliśmy tutaj blisko femem, dlatego nim podjechałem i zaraz pojedziemy sobie razem. O nie, tutaj będzie potrzebny generator, no to mamy jeszcze więcej roboty, bo chyba nie ma w ogóle tutaj do zabrania cementu.
No to pięknie. Całe szczęście ostatnio wziąłem sobie dwa generatory i tego możemy zabrać do tamtego punktu. Więc wychodzi na to, że był to naprawdę genialny plan, a mam taki jeszcze jeden. A mianowicie taki, że jeżeli będziemy musieli jechać na przykład po jedne belki, no to będziemy sobie brali od razu ten zestaw Fema z tą lawetą na cztery ładunki. No i będziemy sobie brali po prostu cztery belki, a te, których nie zużyjemy, po prostu będziemy sobie wieźli pod garaż i potem, gdy będą nam potrzebne, po prostu będziemy je mieli na miejscu. No i tak oczywiście z każdym ładunkiem myślę, że to jest naprawdę plan genialny, a my ruszamy do naszego punktu i zobaczymy się w nim za sekundkę. Jesteśmy, jedziemy w pole generatora, musimy chyba tutaj wytworzyć, a potem stąd wziąć, więc to jest zawsze takie jeżdżenie. My sobie oczywiście generator odpalamy, poczekajcie sekundkę. No i dobra, powinno to, słuchajcie, zacząć działać, chociaż chyba on musi być trochę bliżej, nie jestem tego pewien, niech sobie wjedzie w punkt. No i dobra, teraz chyba, słuchajcie, możemy sobie spokojnie wytworzyć. Zabrałem z generatora naprawdę sporo paliwa, ale mamy jeszcze tysiąc dwieście litrów, więc możemy sobie ten cement tworzyć. Za siedemdziesiąt litrów mamy dwa cementy, więc naprawdę fajnie. Mamy jeszcze płytę betonową, więc tworzymy sobie i to, i to. Zaczniemy oczywiście od cementu, niech będzie tego, słuchajcie, no na przykład piętnaście, szesnaście, a resztę pójdziemy w płyty betonowe, czyli będzie ich dokładnie sześć. Akurat się idealnie składa, podjedziemy sobie do drugiego punktu tyłem, a więc jesteśmy zapakowani cementem, ciężar dosyć duży. Myślę, że słuchajcie, sam by miał naprawdę spory problem w tym błocie, natomiast z Femem no nie będzie żadnego. Musimy się w końcu wybrać po to jego A W D, bo jest naprawdę świetny, więc fajnie by było, gdybyśmy mogli używać jego pełnego potencjału. No a my możemy sobie zmienić pogodę na trzynastą i ruszamy. Nie jest zbyt kolorowo, bo wykorzystałem naprawdę sporo paliwa. Mamy tutaj tylko sto litrów, plus oczywiście to z dachu wykorzystane. Nie, oczywiście Taiga tam też ma chyba tylko dwadzieścia albo trzydzieści, wszystko jest chwilowo w Twin Steer, że on tam ma chyba około dwieście, trzysta, więc to jest nasz max. Mam nadzieję, że to nam styknie, a Fem naprawdę fantastycznie sobie radzi w tym błocie. No Taigą to tak kolorowo nie wyglądało. Mam nadzieję, że jak wybudują most, to nie będą chcieli, żebyśmy z powrotem go odwieźli. To by była naprawdę katastrofa. O kurde, w ogóle tam z tyłu leży Flitzter. Dobra, możemy jeszcze oddać mu ewentualnie trochę paliwa, to też się, słuchajcie, na pewno przyda, bo no daleko tym nie zajedziemy, damy sobie sto cztery litry, sto osiemdziesiąt dziewięć będzie spoko. Teraz możemy spokojnie lecieć dalej Femem, a jemu pomożemy zaraz czymś innym, musimy przejechać jakimś H D S-em. Nie mam pojęcia, o co on się tam wywrócił, wydawało się, że jest cały czas płasko, więc dlaczego tak się stało, nie mam pojęcia. No niestety, słuchajcie, nagle poczułem ogromny opór. Myślę sobie, jak to się dzieje, że słuchajcie, on nie może go uciągnąć, odwracam się, a on leży. No niestety. Naprawdę sporo pojazdów potrzebuje w tym odcinku pomocy. Mam nadzieję, że Fem da z tym radę bez problemu. Podpinamy więc go do przyczepy, zobaczymy, czy to wystarczy. Uwaga, uwaga, moi drodzy, i Fem nie da rady, więc musimy wziąć znowu z rozpędu. Dobra, moi drodzy, jesteśmy rozpędzeni. No myślę, że tutaj nie ma szans, żeby się nam oparł. To jest, słuchajcie, jeszcze większa moc niż Koloba. Więc tutaj nie ma prawa się stać nic złego. No dawaj, wrzucaj dwójeczkę, mogę w sumie dać blokady dyferencjału. Zobaczymy, czy to coś da i uwaga...
Okej, dobra, musimy użyć blokady. No i dobra, teraz moi drodzy blokada i do przodu od razu ruszył z większą krzepą, teraz jest na to szansa. Uwaga, uwaga, coś tam poszedł. Jeszcze dwa pociągnięcia i coś z tego będzie. Uwaga, pociągnięcie numer dwa, troszkę dało, ale jeszcze nie poszedł. On w ogóle nie ma włączonego silnika, więc ciągniemy go tak naprawdę dosłownie sami. E, moglibyśmy go dotankować, ale musielibyśmy się obracać. Spróbujemy go wyciągnąć tak po prostu. No i uwaga, odpalony w niej silnik. Teraz jest, słuchajcie, szansa na to, że pójdzie i poszła tajga. Bardzo się z tego powodu cieszę. Musimy sobie zajechać, żeby nie zahaczyło te cementy. A więc ciągnijmy ją do samej drogi asfaltowej, żeby już nie było żadnego problemu. Chyba, słuchajcie, cement zostanie minięty. On jest chyba jakby tutaj obiektem stałym, więc nie przesuniemy go, tylko po prostu się na nim zatrzyma. To się zaraz okaże, bo laweta na pewno o niego zahaczy, ewentualnie sobie cofniemy i nie, jednak cement możemy spokojnie przesunąć. sześćdziesiąt litrów w baku, możemy sobie tajgę tutaj zostawić. Chyba powinna sama dojechać, tam coś paliwa jeszcze było, no nie no, co ja robię. O, w sumie przejedziemy sobie idealnie. No ale dobra, tym zajmiemy się zaraz, na początku lecimy na stację, bo jest naprawdę niebezpiecznie. Jeden pojazd leży, jeden nie ma paliwa, F E M też ma bardzo mało, więc lepiej się zaopatrzyć. Zatankowany na fulla, oczywiście również z bagażnikiem dachowym, lecimy sobie po ostatnie belki. Jesteśmy na miejscu i można się pakować. Naprawdę szkoda, że tam się wywrócił ten Fleetstar. No, mogło być, słuchajcie, już po tej misji. Mogliśmy już być praktycznie po prostu na końcu, już oddawać wszystko do skończenia mostu. No a tutaj musimy jeszcze pojechać sobie banditem, żeby go odratować. No i najprawdopodobniej mu pomóc, bo takiego bagna pewnie sam nie przejedzie. Jesteśmy pod miejscem docelowym, aż się zaczyna robić ciemno. Nie jestem pewien, czy możemy oddać na początku belki, czy musimy to robić etapami, zaraz to się okaże. No i uwaga, moi drodzy, możemy, okej, bardzo fajnie oddajemy belki, wycofajmy sobie, żeby nie blokować tutaj miejsca i lecimy po bandita. No a jesteśmy nim naprawdę blisko, bo oczywiście przywieźliśmy nim generator, więc możemy ruszać. No i będziecie ze mnie dumni, bo w końcu po miesiącu nie zapomniałem i zamontowałem w nim nowy snorkel, więc możemy w końcu wjeżdżać w głęboką wodę. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie z postawieniem go. Mam nadzieję, że nie będzie stawiał jakiegoś wielkiego oporu, bo jest dosyć ciężki, ale bandit też naprawdę bardzo silny. No i nie jest to asfalt, żeby go sobie fajnie złapać i się rozpędzić. Pewnie pojedziemy sobie w tamtą stronę, tylko musimy sobie nawrócić. No i dobra, moi drodzy, próbujemy, zobaczymy, co z tego będzie, zobaczymy, czy da rady bez najmniejszego problemu. No i dobra, jesteśmy w miejscu idealnym, możemy rozkładać kotwicę i to powoli ładować. No i udało się, mamy zapakowane, możemy sobie resetować żurawie i powolutku ruszać do celu. No na czym on się tutaj wywrócił, to nie mam pojęcia, chyba że jednym kołem wpadł do tego dołu i go przechyliło. Złapiemy go może teraz trochę bliżej, żeby jechał na pewno tą samą trasą co my. Docieramy w końcu do asfaltu, naprawdę nie było problemu, Bandit też jest mega silnym pojazdem. My sobie za chwilkę go puścimy, Po asfalcie już dojedzie bez problemu sama, my pomożemy jeszcze tutaj Tajdze, bo widzę, że gdzieś się delikatnie zakopała. Nie mam w sumie pojęcia, o co tutaj zahaczyło, no ale dobra, skoro nie chce iść, to oczywiście pomożemy. Damy mu na początku trochę paliwa, niech ma, niech się cieszy, osiemdziesiąt dziewięć litrów styknie, a nawet dałem całość. No i dobra, moi drodzy, ciągniemy, zobaczymy, co z tego będzie. Nie no, bandit coś pięknego. Dobra, jesteśmy na asfalcie, więc zjeżdżamy sobie banditem na bok i czas oddać te piękne ładunki. No i niech będzie, słuchajcie, pierwsza tajga, naprawdę sporo się go nadźwigała, więc niech ma tę przyjemność oddania tego kata. Eee, poczekajcie, chyba musimy go oddać gdzieś dalej. Co z tym katem? Okej, chyba się zaliczyło, bo znikła nam z górnego rogu, chyba musimy po prostu wjechać. Zostało nam tylko oddać cement, jak go oddamy, to pewnie po prostu naczepa zniknie, to się za chwilkę okaże, więc uwaga, moi drodzy, piękna chwila. Mamy oddane, dokładnie naczepa znikła, wy zobaczcie sobie na tę piękną budowę mostu. Dostajemy za to trzynaście tysięcy pięćset pięćdziesiąt i tysiąc sześćset expa. Czy oni zauważyli w ogóle, że byli odcięci od świata? Co ta nauka robi z ludźmi? Możemy w końcu wjechać na wcześniej niedostępną wyspę. Mamy tutaj oczywiście modyfikację, ale po nią pojedziemy w kolejnym odcinku. I tak naprawdę chyba to tyle z tych ciekawych rzeczy na tej wyspie. Natomiast ten most był naprawdę kluczowy. Mam nadzieję, że wam się podobało, a my widzimy się w kolejnym odcinku już w sobotę o osiemnastej, więc do zobaczenia. Trzymajcie się, siemanko.